Cześć, ja nazywam się Andrzej Kuraś i swoją pracę zawodową zaczynam jako nauczyciel wychowania fizycznego, ale to był krótki epizod w moim życiu, dosłownie jeden sezon, jeden rok, ponieważ szybko się zorientowałem, chociaż praca mi się podobała, że swoich życiowych marzeń na pewno nie zrealizuję, pracując w szkole. Więc wtedy, to był koniec lat osiemdziesiątych, wyjechałem za granicę. Tam byłem kilka lat, pracowałem fizycznie. Po powrocie wraz z dwoma wspólnikami uruchomiłem własną firmę. Zatrudnialiśmy ponad dwieście pięćdziesiąt osób, to był zakład produkcyjny. Zaopatrywaliśmy ponad sto siedemdziesiąt sklepów w Polsce z odzieżą młodzieżową. Później miałem sieć solariów jeszcze w międzyczasie, zanim zacząłem robić to, co robię dzisiaj. Ale od kilku lat jestem w branży, o której chciałem z Tobą porozmawiać, do której chciałem Cię zachęcić. Oczywiście, zanim to nastąpi, chciałbym Ci pokazać problem, który moim zdaniem dotyczy Ciebie, dotyczy mnie. Mam też doskonale świadomość tego, ponieważ tej prezentacji przeprowadziłem już sporo, że dobra prezentacja ma dobry początek, dobry koniec i dobrze, żeby były blisko siebie, więc będę się streszczał. Tak więc chciałem Ci przedstawić problem, który prawdopodobnie dotyczy Ciebie, dotyczy mnie, dotyczy niemalże wszystkich, wszystkich osób. Tym problemem są choroby cywilizacyjne. Na początek pytanie, dlaczego powinniśmy zmienić swoje nawyki żywieniowe? Albo inaczej, czy w ogóle powinniśmy zmienić swoje nawyki żywieniowe? Ja postaram Ci się pokazać, bazując na danych z GUS-u, czyli z Głównego Urzędu Statystycznego i na kilku innych, że to jest fakt niepodważalny. W tej chwili ponad osiemdziesiąt procent ludzi umiera z powodu chorób cywilizacyjnych. Dwie z nich, to choroba układu krążenia, choroby nowotworowe, to są te no, najczęstsze przypadłości. Doktor Clayton, znany amerykański doktor, mówi, że jako społeczeństwo jeszcze nigdy nie byliśmy tak niezdrowi. Mówi, że to można zmienić, a tylko poprzez jedzenie, nie poprzez lekarstwa. Dlaczego tak się dzieje? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Światowa Organizacja Zdrowia mówiła o tym, że wraz z pożywieniem zjadaliśmy około dwa i pół kilograma różnego rodzaju chemii, która jest dla nas szkodliwa. W tej chwili jest to ponad dziesięć kilogramów. Ale kiedyś w sklepach spożywczych było około pięćset różnych produktów spożywczych, w tej chwili jest ponad pięćdziesiąt tysięcy. I na co drugim jest napisane, że zawiera substancje chemiczne, które w niewielkich ilościach są dozwolone. Finał tego jest taki, że na te dwie choroby cywilizacyjne, choroby układu krążenia, choroby nowotworowe, na dziesięć osób, które umierają, siedem właśnie umiera z tego powodu. A perspektywa, to o czym mówi Światowa Organizacja Zdrowia, jest przerażająca. Nadciąga nowotworowe tsunami. Tu jest slajd, pokazuje wykres, jak to będzie wyglądało w dwa tysiące dwudziestym piątym, w dwa tysiące trzydziestym roku, a więc nie tak odległy czas. Już w tej chwili lekarze, naukowcy w Stanach mówią, że rośnie pierwsze pokolenie, które będzie żyło krócej niż ich rodzice. I oczywiście bardzo często robiąc spotkania takie indywidualne czy, czy grupowe, spotykam się z różnymi ludźmi, bardzo często twierdzą, ale Andrzej, to wszystko jest genetyka, to wszystko jest zapisane w genach.
Chcę Ci powiedzieć, że oni mają rację, ale tylko w dziesięciu procentach. Tak mówią naukowcy. dziesięć procent to jest genetyka, trzydzieści procent to jest styl życia i, i oczywiście w tym stres, to czy mamy jakąś aktywność fizyczną, ale to, co decyduje w przeważającej większości, w sześćdziesięciu procentach to jest odżywianie. To jest najważniejsze, to co jemy. Jest takie popularne powiedzenie na wszystkich kontynentach, na całym świecie: jesteś tym, co jesz. I to jest w stu procentach prawda. Już ze szkoły podstawowej, z nauki biologii wiemy doskonale o tym, że wszyscy jesteśmy zbudowani z miliardów komórek. I to wiedzą wszyscy. Natomiast nie wszyscy wiedzą o tym, że w każdej minucie naszego życia umiera dwa miliony komórek i na ich miejsce rodzi się dwa miliony nowych komórek. Te komórki muszą być we właściwy sposób odżywione. I na tym wykresie mamy lewą i prawą stronę. Jeśli chodzi o lewą stronę, z tym nie mamy problemu. Mamy może problem z proporcjami i z nadmiarem. Dostarczamy odpowiednią ilość białek, węglowodanów i tłuszczy, ale w nieodpowiednich proporcjach bardzo często. Za dużo jest węglowodanów w naszej diecie. Natomiast jest problem z tą prawą stroną, tam gdzie są te mikroelementy. Powołuję się na autorytet, dlatego że ja nie jestem lekarzem, jestem, byłem tylko nauczycielem wychowania fizycznego, więc możesz to sprawdzić. Wygoogluj sobie profesor Aleksander Ożarowski. No niestety mówię w czasie przeszłym, ponieważ zmarł kilka lat temu w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat, ale on mówił, że jeśli uważasz, że się dobrze odżywiasz, to miej świadomość tego, że każdego dnia musiałbyś zjeść około pięćdziesiąt kilogramów różnego rodzaju produktów, ponieważ nasz organizm potrzebuje dziewięćdziesięciu różnych składników każdego dnia. Mam tu na myśli sześćdziesiąt minerałów, szesnaście witamin, dwanaście aminokwasów tych egzogennych, tych, które organizm nie produkuje i jeszcze kilka innych składników. Tak więc nie ma możliwości dostarczyć tego z pokarmu. Lekarze mówią, jedz jak najwięcej warzyw i owoców. W Polsce lekarze mówią przynajmniej pięć porcji warzyw i owoców każdego dnia. W Stanach najnowsze badania mówią o tym, że przynajmniej dziesięć porcji warzyw i owoców. Dlaczego? Bo tam są właśnie te mikroelementy. I tylko z owoców i z warzyw w sposób naturalny możemy dostarczyć do naszego organizmu przeciwutleniacze, czyli to, co zwalcza wolne rodniki. A o wolnych rodnikach lekarze mówią w ten sposób. Nie ma żadnej choroby, w której wolne rodniki nie maczałyby palców. A my cały czas żyjemy w tak zwanym stresie oksydacyjnym. Mamy tych wolnych rodników za dużo. I jedyny naturalny sposób, żeby to zneutralizować, to jest spożywanie odpowiedniej ilości warzyw i owoców, bo tylko tam są zawarte te fitoskładniki, te przeciwutleniacze. I dlaczego tyle porcji? Ponieważ te fitoskładniki utrzymują się w naszym organizmie około trzech godzin. Niektóre trochę dłużej, ale przyjmuje się, że, że trzy godziny. Poza tym te warzywa, te owoce niestety są zubożałe. O tym problemie mówią Szwajcarzy, badania szwajcarskie. Tu jest wyszczególnionych kilka z nich.
Banan jest rekordzistą. Jeśli twój dziadek zjadł jednego banana, to dostarczył tyle witaminy B sześć, że ty dzisiaj takich bananów musisz zjeść dwadzieścia. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w tej chwili już nie mamy upraw, w tej chwili mamy masową produkcję. No tego w żaden sposób nie unikniemy i niestety dostarczamy do naszego organizmu bardzo dużo chemii, która jest dla nas szkodliwa. I jeszcze musielibyśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy widzisz różnicę między jedzeniem a odżywieniem? Ludzie często tego nie rozróżniają. Ja tu przytaczam często na tych spotkaniach tłusty czwartek. Wtedy ludzie częstują się pączkami i kiedy zjesz trzeciego, czwartego, może piątego pączka, jesteś tak najedzony, że nie jesteś w stanie już nic zmieścić. Tylko jest pytanie, czy ty odżywiłeś swój organizm. No oczywiście, że nie, bo dostarczyłeś do organizmu coś, co nie ma żadnych wartości odżywczych. I teraz po tym, co ci powiedziałem, po tym, co zobaczyłeś, usłyszałeś, czy jesteś przekonany, że powinniśmy coś zmienić w kwestii naszego odżywiania? I to są tylko dwie opcje, albo tak, albo nie. Jeśli tak, to chcę ci pokazać rozwiązanie, które spowoduje, że zadbasz o swoje zdrowie, ale oprócz tego możesz też zadbać o swoje finanse. I to jest też bardzo, bardzo interesujące. Ja na moich spotkaniach często odwołuję się do autorytetu. Jednym z nich jest T. Harv Eker. Napisał książkę Bogaty albo biedny, po prostu różni mentalnie. Mnóstwo ciekawych informacji, ciekawych rzeczy. I T. Harv Eker mówi, że ludzi przed osiągnięciem sukcesu nie hamuje to, że czegoś nie wiedzą. Ludzi przed osiągnięciem sukcesu hamuje to, że coś wiedzą, ale to jest nieprawdą. Tak nie jest. I powiem Ci, że nie jest dla mnie ważne, czy Ty już spotkałeś się z tymi produktami, czy spotkałeś się z tą firmą, o której chcę Ci powiedzieć, bo tak jak powiedziałem, to co odwołałem się do T. Harva Ekera. Może wiesz źle. Myślę, że wszyscy powinni korzystać niekoniecznie z tych produktów, które ja polecam, ale z tej grupy produktów, bo to jest powrót do natury. Ja oczywiście mam świadomość tego, że nie ma propozycji, która będzie dla wszystkich, ale myślę też, że z każdym można się spotkać na piętnaście dwadzieścia minut przy herbacie, porozmawiać, przedstawić propozycję, a to Ty będziesz sędzią i Ty zadecydujesz, czy jest to dla Ciebie interesujące. Oczywiście zadzwoń do mnie albo do mojego partnera, od którego otrzymałeś ten film. Ja niezależnie od tego, czy do nas dołączysz, czy nie, życzę Ci powodzenia w tym, co robisz. Dziękuję.